Odpowiednie dopasowanie rozmiaru maski Pico to pierwszy i jednocześnie najważniejszy krok terapii gwarantujący Ci komfort i prawidłowe leczenie. W celu odpowiedniego dobrania maski wejdź na stronę w w w kropka respimed kropka p l. Po lewej stronie ekranu, w kategoriach, wybierz zakładkę Maski C PAP. W portfolio Philips Respironics znajdują się trzy rodzaje masek: nosowe, podnosowe oraz ustno-nosowe. Wybierz maskę, która Cię interesuje. Po przejściu do konkretnej maski wybierz opcję Pobierz szablon dopasowywania maski, a następnie wydrukuj go. Szablon jest specjalnie przygotowany do druku w formacie jeden do jednego. Pamiętaj, aby wydrukować go na papierze A cztery. W innym przypadku rozmiary wydruku nie będą zgodne z rzeczywistymi. Wydrukowany szablon wytnij wzdłuż wyznaczonych, przerywanych linii cięcia. Wycięty szablon przyłóż do twarzy tak, aby wycięcie przylegało do prawej krawędzi nosa. Nie przyciskaj szablonu do twarzy. Następnie odczytaj rozmiar maski, jaki znajduje się po drugiej stronie nosa. Jeśli Twój wynik znajduje się na granicy dwóch rozmiarów, wybierz mniejszy rozmiar. Najlepiej użyć do tego lustra. Gratulacje, teraz znasz już swój rozmiar maski.